Trzy ciekawostki o Frizie, o których nie miałeś pojęcia. Dzisiaj urodziny obchodzi najpopularniejszy youtuber w Polsce, założyciel ekipy, ojciec oraz człowiek, który wystrzelił Karła z procy. A ty nie zapomnij zaobserwować mnie, żeby być na bieżąco z dniami lub urodzinami znanych ludzi tak jak dzisiaj i oznacz w komentarzu Friza, niech dotrze do niego ten film, a my jedziemy z ciekawostkami. Karol w swoim życiu dwukrotnie tracił prawo jazdy. Za pierwszym razem uzbierał za dużo punktów i musiał zdawać je na nowo, a za drugim razem na jedyne trzy miesiące, gdy przekroczył w terenie zabudowanym prędkość o ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Z początku odmawiał zapłacenia tego mandatu i przyjęcia kary, ale po czasie się zreflektował, grzecznie poszedł na komisariat zapłacić za wszystko i wyraził skruchę. Tym razem przynajmniej po raz trzeci nie musiał go zdawać, tylko wystarczyło poczekać. Czy wiedziałeś, że Friz jest uczulony na sól? A dokładniej jakąś sól, która występuje w pocie albo w morzach czy oceanach. Zawsze gdy po dużym wysiłku pot zasycha mu na plecach oraz barkach, dzieje się to. Całego wysypuje go w takie duże, czerwone i dosyć brzydkie bąble i jak sam się na to skarży, bardzo go one swędzą i przede wszystkim źle wyglądają. Zanim Friz stał się milionerem i działał w internecie, nie było jednak tak kolorowo. Jak sam mówił w wywiadach, mieszkał wtedy w pokoju ze starszym bratem, gdzie były jedynie ich łóżka i komputer. Później, gdy brat się wyprowadził, rodzice wynajmowali mieszkanie dla dwóch innych osób, więc Karol mieszkał ze współlokatorami przez właściwie całe technikum. Po jego ukończeniu powiedział rodzicom, że nie chce od razu iść na studia, chce sobie zrobić rok przerwy i spróbować swoich sił na YouTubie. I jak widać gołym okiem, spróbował i to na dobre. Pozdro!